Dzień dobry, witam Was w codzienniku, czyli masz pytanie, sprawdź odpowiedź na nie. Jeżeli macie pytania już gotowe, ja przypominam, że z tej książki pani Carol Bolt, The Book of Answers, ponad 700 odpowiedzi, tak to wygląda, krótkie po angielsku. Ja sobie tutaj przetłumaczyłam, żeby było łatwiej, chociaż czasami z angielskiego przetłumaczyć na polski jest bardzo trudno. Także co? Gotowi? 5 odpowiedzi na jedno Wasze pytanie lub ile tam pytań chcecie. Ja zaczynam. Odpowiedź numer 1. Nie. Odpowiedź numer 2. Będzie super, będzie świetnie. Odpowiedź numer 3. Spróbuj tego rozwiązania, które wydaje Ci się mało prawdopodobne. Odpowiedź numer 4. Nie będziesz rozczarowany. I odpowiedź numer 5. Na pewno masz wsparcie. Życzę Wam przemiłego dnia, cudownego, pięknej pogody. Trzymajcie się. Pa, pa.